Pochowali się w górze.
Przyszliśmy do Bertrama. Wydajcie go nam, a nikomu nie stanie się krzywda. Wiedźmin. Co to, wioskowi cię wynajęli?
Wynajęli, żebym ich bronił przed potworami i ludźmi, którzy mogą się w potwory zamienić.
A ty uwierzyłeś, że ja to potrafię.
A potrafisz?
Możesz się przekonać, jeśli chcesz. Albo możesz mi wydać Bertrama i nikomu innemu nie stanie się krzywda.
Co takiego zrobił ten Bertram, że chcesz się na nim mścić?
Haha, a więc tego już ci nie powiedzieli. No to słuchaj. Przyszedł do mnie pół roku temu. Miał wskazywać, kogo warto złupić w zamian za udział w zyskach. Ale po jakimś czasie zrobił się zachłanny, łowców czarownic. Przez niego połowa moich ludzi nie żyje. Odsuń się, Wiedźminie, to nie twoja sprawa. Chcemy tylko Bertrama, nikogo więcej. Masz moje słowo.
Nie będę ci wchodził w drogę. Rób co musisz.
Dobra decyzja. Widzisz? Gładko poszło. To dla ciebie, za zrozumienie. Idziemy, panowie!